Czym się różni jogurt, kefir, mleko ukwaszone? Szanowni Państwo, podstawowa różnica w tych produktach wynika z rodzaju kultur bakteryjnych, które stosowane są w ich produkcji. Wszystkie napoje fermentowane, twaróg, ser jest produkowany właśnie przy udziale bakterii fermentacji mlekowej, które przekształcają nam laktozę do kwasu mlekowego. Jogurt jest specyficznym napojem fermentowanym, w produkcji którego biorą udział dwie bakterie, można tak powiedzieć, Lactobacillus delbrueckii subspecies bulgaricus i Streptococcus thermophilus. Pałeczki i paciorkowce mlekowe powodują powstawanie kwasu mlekowego, wytwarzanie się skrzepu i specyficznych cech smakowo-zapachowych. Jogurt jest takim produktem, w którym występuje aldehyd octowy, nadający specyficzny, wyjątkowy smak jogurtowi. Kefir z kolei to bardzo bogaty, jeżeli chodzi o mikroorganizmy, produkt. Tutaj oprócz paciorkowców mlekowych, pałeczek mlekowych, muszą występować również drożdże. Drożdże, które fermentują laktozę, rozkładają laktozę i nie rozkładają tej laktozy. Jeżeli rozkładają, to do kwasu mlekowego, do dwutlenku węgla i alkoholu. Kefir jest specyficznym produktem, ponieważ kultury bakteryjne, mikroorganizmy, które wchodzą w skład produktu, są dużo bogatsze niż w jogurcie. Stąd też inny smak, inny zapach. Kefir powinien być wysycony dwutlenkiem węgla, powinien mieć z tego powodu lekko szczypiący posmak. Również występuje tam kwas mlekowy, diacetyl, który nadaje specyficzny smak i zapach temu produktowi. Skrzep kefiru jest również delikatniejszy, ponieważ nie ma jak gdyby w technologii produkcji dodatku składników, które wzbogacają suchą masę. Może być delikatniejszy w porównaniu do jogurtu. I mleko ukwaszone, najstarszy chyba produkt, który znamy z domowego wytwarzania. Jest wytwarzany przy udziale bakterii mezofilnych. 4 rodzaje bakterii wchodzą w skład kultur, które stosowane są do produkcji przemysłowego mleka ukwaszonego. Wszędzie tak naprawdę surowcem jest mleko krowie w naszych warunkach, ale może być również kozie. Natomiast mleko ukwaszone surowcem tutaj jest głównie mleko krowie. Smak jest delikatniejszy w porównaniu do jogurtu.
Zapach może w pewnym stopniu przypominać kefir, ale tylko w pewnym stopniu. W kefirze powinniśmy wyczuwać jeszcze nawet taką lekką obecność drożdży. Drożdży, które dodajemy, a nie te, które zanieczyszczają nam ewentualnie produkt. Także są to trzy rodzaje produktów, napojów fermentowanych, produkowanych z mleka, ale wszystkie te trzy rodzaje powinniśmy móc odróżnić od siebie. Wynika to właśnie z rodzaju kultur bakteryjnych, które prowadzą różne przemiany metaboliczne, dające właśnie specyficzny smak i zapach tym napojom.